No, wszyscy gotowi?
Tak.
Kamera gotowa?
Tak.
Aktor gotowy?
Mniejsze kamery gotowe?
Biorę udział w warsztatach telewizyjnych.
Akcja.
Ale power! Podczas warsztatów filmowych realizowaliśmy reklamę o głośniku. Twoje poprzednie głośniki się utopiły? Ten się nie utopi. Jest wodoodporny. Akcja!
Chwila, zaraz, nie wszyscy naraz, po kolei. Nazwisko.
Majchrzak. Dowiedziałem się, co to green screen i jak go wykorzystać.
Przyszłam tu po to, żeby nauczyć się, jak nagrywać filmy. Cześć, piesku. Dzień dobry, poproszę słuchawki. Te słuchawki nie działają. Kup Maximus tylko za 30 zł.
Chcesz umilić swój wolny czas? Weź głośnik, sprawdź sam.
Nauczyłam się różnych rzeczy. Nauczyłam się na przykład, jak się nagrywa.
Z moimi koleżankami i kolegami nagrywaliśmy reklamę o głośniku.
To ona tak mówiła! Ja?